Też rzeczywiście chyba jest tak, że szkoła jest jednak czymś, co mimo wszystko bardzo dynamicznie się zmienia. Może rodzice nie są do końca z tych zmian zadowoleni, ale ta szkoła, do której ja chodziłem, to nie jest ta szkoła, do której będzie chodzić moje dziecko.
Tak. Tak, to znaczy na pewno systemowo i odgórnie no, zmienia się szkoła jako instytucja troszkę, ale szkoła dla danego dziecka też się bardzo zmienia, dlatego że dziecko cały czas się zmienia, rozwija, dojrzewa. I to, co w pierwszej klasie jest takim atutem, że są te zabawy na dywanie i chodzenie na plac zabaw i można się właśnie pobawić, przynieść swojego misia, to na etapie piątej, szóstej, siódmej czy ósmej klasy szkoły podstawowej już nie jest atrakcją. To już jest taki moment, kiedy dla dzieci atrakcją są zupełnie inne rzeczy. Nie wiem, możliwość zagrania w piłkarzyki na korytarzu podczas przerwy, czy w ping-ponga, e, udanie się do biblioteki. E, często w tych bibliotekach toczy się takie, na przerwach takie drugie życie szkoły towarzyskie. <laughs> Tak, te biblioteki są takim i, i czytelnie przy bibliotece takim miejscem, gdzie mm, nie zawsze się czyta, ale, ale można się spotkać tak bardziej troszkę intymnie, w takiej troszkę większej ciszy.
W bibliotece?
Dlatego szkoła nie tylko się zmienia dlatego, że zmieniają się ministrowie, <laughs> ale też dlatego, że tak, tak bardziej właśnie z perspektywy naszego dziecka są inne oczekiwania i ta szkoła stara się za tym dojrzewającym dzieckiem nadążyć i za tym, czego ono oczekuje. I zupełnie właśnie wygląda inaczej klasa, w której uczą się pierwszoklasiści, już inaczej wygląda klasa, w której uczą się uczniowie trzeciej klasy, no już nie mówiąc o klasach starszych.
A co jak jednak dziecko się nie odnajdzie w szkole? Bo taki lęk rodzi, u, u rodzica jest. Zrobiłem wszystko, wszystko powinno być ok, no ale co jak się nie odnajdzie? Co wtedy?
Oczywiście jest taka możliwość, że coś nie zadziała. Będzie jakiś konflikt, nie wiem, z rówieśnikami, będzie być może jakiś problem ze skupieniem uwagi na lekcji, tak? Albo z jakimiś relacjami takimi na linii nauczyciel-dziecko. To, to wszystko może mieć miejsce, ale właśnie, rodzic musi mieć poczucie, że nie zostaje z tym sam. Pierwszym takim miejscem, gdzie rodzic powinien poprosić o pomoc i wskazać, że, że ma taki niepokój, widzi, widzi takie rzeczy, które, które go niepokoją, które budzą jego niezadowolenie, to jest po prostu szkoła. I zazwyczaj szkoły mają taki mm, schemat postępowania, że zaczynamy od wychowawcy, potem idziemy do dyrektora, tak, a, a później ewentualnie jeśli widzimy, że nie możemy się porozumieć, ale myślę, że to są jakieś bardzo rzadkie i skrajne sytuacje, to, to mamy oczywiście słynne kuratorium, <laughs> ale, ale to są naprawdę jakieś skrajne sytuacje, kiedy trudno jest się porozumieć. Myślę, że większość nauczycieli to są takie osoby wrażliwe, które chcą nas wysłuchać i chcą to dziecko dojrzeć w tej klasie. Nie tylko klasę jako zespół, ale też tą jednostkę. Ale oprócz tego mamy różne takie instytucje pomocowe, w zależności jakiego, jakie, jakie są to problemy, ale Wydaje mi się, że takim miejscem, z którego najczęściej korzystają rodzice, jest poradnia psychologiczno-pedagogiczna. No, w, w miastach są, są różne, tak? Czasem jest ich kilka, czasem jest tylko jedna, zależy jak duże jest miasto. Ale to jest na pewno takie miejsce, które obdarza też rodzice i dziecko wsparciem. Bardzo często nauczyciele mają już takie doświadczenie, że podpowiadają. Może zróbmy taką zmianę kosmetyczną, może to dziecku pomoże. Mamy, ja też pracuję w szkole i na przykład czasem mamy takie dzieci wiercące się tak zwane, <laughs> które wydaje się, że nie słuchają. Ale to są dzieci, które potrzebują po prostu ruchu, ale one doskonale rejestrują wszystko to, co się na lekcji dzieje. I na przykład nauczyciel podpowiada mamie, żeby kupić dziecku gniotka, tylko takiego niepiszczącego, żeby nie cała klasa była zajęta gniotkiem. I to sprawia, że dziecko nie przeszkadza koledze w ławce. Czyli to jest jakaś drobna zmiana, tak naprawdę kosmetyczna, tak? A samo też może tutaj zająć sobie ręce tym gniotkiem, a czasem jest to plastelina, ciastolina, tak? A tutaj słuchać i korzystać z tej lekcji. Więc nauczyciele naprawdę już mają doświadczenie pracy, e, widzą, co się sprawdza, słuchają też rodziców, e, a jeśli czują, że, że nie mają pomysłu albo, albo sami potrzebują podpowiedzi, to podpowiadają, że być może poradnia, być może jakieś inne miejsce e, jest w stanie wskazać, jak temu dziecku pomóc, jak je wesprzeć w tej sytuacji.
Słysząc to, czuję w takim razie, że to nie jest tak, że jestem tylko ja i moje dziecko, jestem z tym sam, tak?
Tak.
Tylko mogę liczyć na wsparcie tak naprawdę bardzo wielu osób w różnych formach, z tego co słyszę, w różnych miejscach, od różnych osób.
Tak, tak.
To bardzo, bardzo uspokaja, pomaga. Ale jeszcze taką mam wątpliwość, bo tak zdarza się, że dziecko wydaje się być zupełnie niegotowe do pójścia do szkoły w takim sensie, że ma ochotę nieustannie się bawić, nie chce przerywać zabawy, trzeba posprzątać klocki, no to robi to niechętnie z płaczem, czasem jeszcze kopie, krzyczy i rzuca tymi klockami.
<laughs> Mhm.
I wi- widząc to, no to mam wrażenie, że szkoła to będzie wielka porażka, no bo on chce się tylko bawić.
Mhm. Ach, czasem jest tak, że to dziecko, które mamy w domu, to jest zupełnie inne dziecko niż to, które przychodzi do szkoły. E, to znaczy rzeczywiście, że mamie można odmówić tego sprzątania, no ale pani w szkole, jak wszyscy sprzątają, no to absolutnie się nie odmawia, prawda, pewnych zadań. E, więc na pewno jest tak, że to, że w domu czasem trudno o taką obowiązkowość, e, nie oznacza od razu, że w szkole też będzie z tym kłopot. E, a gdyby się okazało, że rzeczywiście to nasze obawy się potwierdzają, prawda? E, Wydaje mi się, że bardzo ważne jest w ogóle, jeśli chodzi o te dzieci najmłodsze, żeby w ogóle ta nauka odbywała się przez zabawę. Żeby dziecko po prostu uważało, że to, co robimy, jest fajne, ciekawe, że to nie siedzimy i zakuwamy, tak jak to się mówi potocznie, bo to nie jest ten etap. Myślę, że w ogóle to mm, zakuć, zakuć, zdać, zapomnieć troszkę już odchodzi do lamusa, um, że jednak ćwiczenie pewnych umiejętności przez właśnie dobrą zabawę, przez to, że to jest fajne, ciekawe, sprawia, że dziecko nie ma poczucia przykrego obowiązku i że ja muszę teraz siedzieć i to wykonać, tylko po prostu ja fajnie się bawię z kolegami, z koleżankami w klasie, czy, czy potem w domu. Wiemy, że słynne zadania domowe też już teraz odeszły do lamusa, chociaż y, nauczyciele oczywiście proszą o, o, o to, żeby ćwiczyć rękę w domu, żeby ćwiczyć czytanie. Ale myślę, że jeśli my w domu też odwrócimy to w formę dobrej zabawy, czyli na przykład dziecko nie chce posprzątać zabawek, ale dlaczego? Bo może właśnie kończy budować wspaniałą wieżę, a my właśnie teraz każemy to sprzątać, przerywamy ten wysiłek włożony, tak, więc dziecko się buntuje. A być może dla dziecka to jest nudne, dla mnie sprzątanie klocków też jest nudne. Więc można zrobić wyścigi na przykład, kto szybciej skończy zbierać klocki i mama trochę pomaga, tak, dziecko czy mama. Wiadomo, że rodzic musi się troszkę zaangażować w tą czynność, ale okazuje się, że jeśli to jest jakiś wyścig, jakieś zadanie, jakaś zabawa, no to już to nie jest nudne sprzątanie pokoju, tylko właśnie coś ciekawego, coś interesującego, coś, przy czym można się uśmiechnąć i z czego można być zadowolonym. I jak oczywiście jest się szybszym niż mama w tym sprzątaniu zabawek, no to od razu jest humor lepszy, prawda? Tak samo z tym czytaniem, czy z tymi już takimi typowo obowiązkami szkolnymi. One na początku są trudne, bo dziecko robi coś po raz pierwszy, ale wskazywanie dziecku, że popatrz, już dzisiaj, nie wiem, udało ci się złożyć dwa wyrazy, tak? Potem będą to zdania. Podkreślanie, że następuje postęp i wskazywanie dziecku, że popatrz, tydzień temu to jeszcze ci się myliły te literki, a dzisiaj ćwiczyliśmy, już ci się udało, a może za tydzień to już mamie coś przeczytasz, jak mama będzie gotowała zupę. Um, czyli pokazywanie też dziecku tego, że um, ten wysiłek się opłaca. Prawda? Jak kończymy sprzątać, albo jak dziecko wreszcie posprząta ten pokój, to mówimy, ale tu czysto, wspaniale ten pokój wygląda. To dlaczego nie mamy robić tego samego przy czytaniu, czy przy pisaniu, czy przy innych szkolnych umiejętnościach? Będą też zadania matematyczne, prawda? E, liczenie na konkretach, wyciągamy nieraz cukierki, jabłka, a za dobrze rozwiązane um, zadanie matematyczne w nagrodę można się poczęstować <laughs> tymi przedmiotami, tak? Um, więc też przełamanie w sobie takiego schematu, że ta szkoła nie musi być taka śmiertelnie poważna i taka całkowicie na serio, że po prostu poprzez zabawę, poprzez um, wyobraźnię, przełamywanie takich naszych też dorosłych schematów, dużo łatwiej jest dotrzeć do dziecka, niż poprzez takie wymagania właśnie, że teraz masz biurko, teraz będziesz tu od tej do tej odrabiał zadanie domowe i to będzie ci sprawiało przykrość, ale będziesz musiał to robić codziennie. <laughs> Myślę, że my przynosimy takie nasze dorosłe czasem, prawda, obowiązki też, też na to dziecko, a nie ma takiej potrzeby.
No tak, przenosimy tak, czy to, czy to swoje nastawienie do obowiązków, które niekoniecznie muszą być przyjemne, bo jako osoby dorosłe mamy rozmaite obowiązki na co dzień.
Też nie zawsze lubimy sprzątać.
No właśnie, nie?
<laughs>
Czy swoje doświadczenia ze szkoły, ale to słysząc te różne informacje, to zmienia mi się myślenie o szkole, tak? O szkole mojego dziecka. I tak rozumiem, że kluczem do tego, żeby dziecko czuło się pewnie, jest to, żeby rodzic trochę zmienił swoje myślenie.
Tak, myślę, że jest takie powiedzenie, które mo- możemy dzisiaj trochę dostosować do, do, do naszej tutaj rozmowy, że szczęśliwy rodzic to szczęśliwe dziecko, bo rodzic, który ma pełno obaw, który nie ufa szkole, nie wierzy w nauczyciela, nie uważa go za, za kompetentną osobę, będzie przelewał, nawet jeśli nie będzie tego robił wprost, to my zarażamy dzieci emocjami. I te nasze negatywne emocje, odczucia będą się dziecku udzielały. Jeśli dziecko zobaczy, że my nie drżymy o to, że ono przekracza ten próg szkoły, że oczywiście mamie łza wzruszenia w oku się pojawi, ale mama wie, że to jest dobre miejsce, że moje dziecko tam się będzie świetnie bawiło i oczywiście nauczy się wielu ciekawych rzeczy, to dziecko z tą pewnością idzie dalej. Wiele, wielkie, duże znaczenie ma to, bo bardzo wiele rzeczy dziecku mówimy i tłumaczymy, ale dzieci bardzo dobrze też czytają nasze emocje. Jeśli to będzie w sprzeczności, że my dajemy dziecku komunikat, szkoła jest super, ale po prostu mama jest cała spięta, zamrożona i jak tylko podchodzi do szkoły, to boli ją żołądek, <laughs> to dziecko też to wyczuje. Że ta szkoła nie jest taka super, bo mama się denerwuje, bo mama jest spięta.
Komunikacja emocjonalna w rodzinie przebiega trochę na poziomie nieświadomym.
Tak, tak. I my często jako dorośli też nie zawsze sobie to uświadamiamy, że przecież mówię dziecku tak i tak. Ale właśnie, dzieci bardzo dobrze czytają nasze emocje. Są w tym dużo lepsze niż... Nie zawsze potrafią to zwerbalizować, nazwać, prawda? Ale właśnie na takim poziomie nieświadomym dużo lepiej wiedzą, że czy ta mama jest zadowolona, czy nie, czy ona jest w takim komforcie emocjonalnym, czy nie. Nawet jeśli nie potrafią tego nazwać.
Super, dużo cennych wskazówek. Od razu jest mi łatwiej, czuję się lepiej, tak?
Pewnie, pewnie nie jest to też takie proste, żeby od razu tak zastosować i się wszystko zmieni.
Oczywiście, że nie. Metoda małych kroków. Zawsze, w każdej sytuacji. I dla rodziców, i dla dzieci. <laughs>
Ale są to, są to niezwykle cenne wskazówki. Super, Beato, dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękujemy w takim razie.